Witajcie na kanale Hipoteczny Expert. Dziś zagłębimy się w temat, który może być kluczowy dla wielu z Was. Zmiana pracy, a akceptacja dochodu do kredytu hipotecznego. Zapraszam, Arkadiusz Knapik. Przed podjęciem decyzji o zmianie ścieżki zawodowej warto zastanowić się, jakie to może mieć konsekwencje dla naszych finansów, zwłaszcza w kontekście planów związanych z zakupem nieruchomości. Być może jesteś właśnie w sytuacji, gdy zastanawiasz się nad zmianą pracy, a jednocześnie budujesz dom lub podpisałeś umowę deweloperską. Jeśli swoje plany zamierzasz finansować kredytem hipotecznym, to zwróć uwagę na kilka aspektów, które omówię w dalszej części filmu i wyjaśnię, na co zwrócić uwagę, aby nie pozbyć się zdolności kredytowej na kilka miesięcy. W tym odcinku pod lupę weźmiemy najbardziej popularny dochód, jakim jest umowa o pracę. Banki zazwyczaj sprawdzają dochód wstecz w okresie 3, 6 lub 12 miesięcy. Dlatego do wniosku musimy udokumentować, załączyć potwierdzenia wpływów na konto za ostatnie kilka miesięcy w formie wydruku lub pliku PDF z bankowości internetowej. Jeśli wynagrodzenie z kolei wypłacane jest gotówką, to może być to zaświadczenie z ZUS-u o podstawie naliczania składek na ubezpieczenie społeczne, ale aktualnie wynagrodzenie wypłacane w gotówce akceptowane jest dosłownie w dwóch bankach. Pamiętaj o tym, że podstawowym dokumentem potwierdzającym dochód jest zaświadczenie o zatrudnieniu i zarobkach na druku bankowym. Takie zaświadczenie wypełnia i podpisuje pracodawca, a klient zawsze ten druk dostaje na maila już po wyborze banku. W kilku bankach zaświadczenie o zatrudnieniu od pracodawcy możemy zastąpić własnym oświadczeniem na druku bankowym. I dalej idąc, bank, dysponując tymi informacjami, przyjmuje nasz średni dochód, który wynika z tych dokumentów. Jeśli mamy jakieś sytuacje, które odbiegają od normy, na przykład jeśli aktualnie klient znajduje się w okresie wypowiedzenia umowy o pracę, niestety bank nie przyjmie tego dochodu. Podobnie będzie, gdy umowa o pracę będzie zawarta na okres próbny, ale zaraz po tym, gdy ten okres próbny się zakończy, bank już kolejnego dnia może przyjąć ten dochód, licząc dochody, które występowały w tym okresie próbnym do średniej, jak i ten czas w okresie próbnym do stażu wymaganego przez bank.
Nie jest już istotne, czy umowa jest zawarta na czas nieokreślony, czy też określony. Ważne, aby w wypadku, kiedy jest na czas określony, data zakończenia umowy nie upływała wcześniej niż 6, 8 lub 12 miesięcy od dnia złożenia wniosku. Specyficzna sytuacja występuje, gdy klient zmienia pracodawcę, co wiąże się często z wyższym wynagrodzeniem albo z pozostaniem na tym samym stanowisku lub podobnym stanowisku, ale w innej formie etatu na przykład. Przeanalizujmy taki przykład. Jeśli pracowałeś kilka lat u jednego pracodawcy na danym stanowisku, ale właśnie podjąłeś decyzję o zmianie pracy, to składasz wypowiedzenie i zawierasz nową umowę o pracę. Wówczas teoretycznie tracisz zdolność kredytową. Lecz jeśli przerwa pomiędzy tymi umowami nie będzie dłuższa niż 30 dni, to kilka banków zaakceptuje Twój nowy dochód już po pierwszym wpływie. Po pierwszym wpływie nowej pensji ten dochód może być przyjęty do zdolności kredytowej. Istotne jest to, aby nowa umowa nie była zawarta na okres próbny na dzień złożenia wniosku, co musi wynikać z zaświadczenia o zarobkach. Istnieje tutaj też kilka pułapek. Na przykład podejmując pracę w drugiej połowie miesiąca, pierwsza Twoja pensja wynosić będzie ułamek całej pensji, która wynika z umowy o pracę. I wówczas bank przyjmie tylko ten ułamkowy wpływ do średniego dochodu, który jest przyjęty do analizy kredytowej. Często nowa umowa zawierana jest też na okres próbny, który trwa do 3 miesięcy według kodeksu pracy. W tym okresie Twój dochód nie będzie przyjęty do zdolności kredytowej, ale zmienia się to już następnego dnia po zakończeniu okresu próbnego. I wówczas ten dochód możemy przyjąć do zdolności kredytowej. Z kolei jeśli wynagrodzenie składa się z podstawy i dodatków, to niektóre dodatki, takie jak premie lub prowizje, mogą nie wystąpić w pierwszych miesiącach nowej pracy, a to rzutuje na wysokość pierwszego wynagrodzenia. Jak dokumentujemy zmianę umowy o pracę? Składając wniosek o kredyt hipoteczny, dokumentujemy dochód w sposób standardowy, czyli dostarczamy zaświadczenie o zatrudnieniu od aktualnego pracodawcy oraz wpływy na rachunek. A w przypadku zmiany pracy mogą to być dodatkowe dokumenty takie jak świadectwo pracy, kopia nowej umowy o pracę, PIT za ostatni rok podatkowy lub na przykład zaświadczenie z ZUS o podstawie naliczania składek. Rodzaj dokumentu i zakres czasowy, jaki obejmuje ten dokument, wynika z wymagań wybranych banków.
Podsumowując, zmiana pracy nie jest jednoznaczna z utratą zdolności kredytowej na kilka miesięcy, ponieważ nowy dochód może być zaakceptowany nawet po pierwszym miesiącu, po pierwszym wpływie. Jeśli jednak planujesz zmianę pracy i jednocześnie zakup lub budowę nieruchomości, to zastanów się nad przebiegiem tych zmian, aby uniknąć sytuacji dosyć mocno stresujących, czyli zatrzymania budowy lub po prostu dużych opóźnień u dewelopera, co może prowadzić do sporych komplikacji. W niektórych przypadkach zmiana pracy może mieć wręcz pozytywny wpływ na zdolność kredytową, na przykład jeśli dochód ulegnie powiększeniu. Pamiętaj też proszę o tym, że każda sytuacja jest indywidualna i wymaga indywidualnej oceny zdolności kredytowej. W tym materiale omówiłem zmianę umowy o pracę, ale jeśli planujesz zmianę formy zatrudnienia z umowy o pracę na samozatrudnienie, tak zwaną umowę B2B, to obejrzyj inny odcinek, który nagrałem w temacie umowy B2B i na takie hasło znajdziesz go na naszym kanale. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały na naszym kanale. Do zobaczenia. Dziękuję. Arkadiusz Knapik.